To nieraz zdarzyło się wam, że wasz internet pomimo zawrotnych prędkości przestał działać, a wy nie mieliście nic ciekawszego do roboty niż siedzenie i patrzenie się, kiedy on w końcu wróci. Pewnie dużo z was się wtedy denerwowało i wściekaliście się, zadając sobie to jedno bardzo ważne pytanie. Dlaczego? Ja jestem Maciaasty i w dzisiejszym filmie przedstawię wam 5 komend, które sprawią, że wasz humor znowu stanie na nogi. Wszystkie komendy będziecie mieli w opisie. By zacząć całe to przedstawienie, należy odpalić sobie swój własny serwer z botami oraz wpisać komendę sv_cheats 1, bez której nic tak naprawdę nam nie zadziała. Pierwszą komendą, jaką wam dzisiaj pokażę, jest komenda na auto bunny hopa. Ci, którzy oglądają moje filmy, pewnie nieraz widzieli, jak to legitnie <coughs> bunny hopuje. Z tą komendą i wy będziecie mogli sobie tak poskakać i się po prostu wyszaleć. By coś takiego zainicjować, odpalamy naszą konsolę, po czym wpisujemy komendę sv autobunnyhopping 1, która aktywuje nam możliwość właśnie bunny hopowania na naszym serwerze. Do pełnego szczęścia brakuje nam jeszcze komendy sv enable bunny hopping 1, czyli komendy, która sprawi, że nie będziemy mieli żadnych ograniczeń prędkości. Także co, w drogę! Z racji, że mamy okres zimowy, na pewno każdy z nas chciałby ulepić bałwana. Niestety, jak widać za oknami, tego śniegu no po prostu brak lub nie nadaje się do lepienia. Do rozwiązania tego problemu przychodzi nam kolejna komenda, czyli komenda, która sprawi, że jesteśmy w stanie postawić takiego naszego małego, słodkiego bałwanka. I to w dodatku bez śniegu. A żeby nadać mu jeszcze trochę uroku, wpiszmy kolejną komendę, komendę, która sprawi, że pojawią nam się czapki świąteczne. I voila, nasz bałwan gotowy. Ja sam chyba jestem takim trochę bałwanem, sorry. Może właśnie w gronie oglądających są hardkorzy oraz parkurowcy, którzy potrafią robić front flipy oraz backflipy bez zastanowienia. Ja no niestety nie umiem, a chciałbym się ich nauczyć chociażby na nartach. Ale jeżeli są tutaj osoby, które podobnie jak ja nie potrafią tego, no to cóż, już teraz umiecie. Wystarczy, że w konsoli wpiszecie komendę cl podłoga pitchup 360 oraz cl podłoga pitchup down 360 i gotowe. Tak oto się skacze, robiąc fikołki w powietrzu. No, może jednak nie do końca, bo sobie właśnie chyba kark skręciłem. No ale tak to już zdecydowanie lepiej. Teraz przyszła pora na komendę numer 4, czyli komendę, która pozwoli nam poćwiczyć nasze akrobacje w powietrzu. Wpiszmy komendę sv podłoga gravity 200 i od teraz możemy ćwiczyć nasze filmowe akcje i stać się kolejną gwiazdą kina światowego. Nic prostszego. Spójrzcie, nawet pistolety tak działają. Zostając przy efektach filmowych, jeżeli chcemy, by nasze super ciosy były w slow motion oraz wyglądały, jakbyśmy włożyli w nie naprawdę dużo siły, wpiszmy tym razem komendę cl podłoga ragdoll podłoga gravity 0. Ta komenda sprawi, że ciała naszych wrogów zaczną latać, a raczej unosić się jakby bez grawitacji. Sami sobie to popróbujcie.
W tym filmie to by było na tyle. Jeżeli chcielibyście drugą część, to śmiało dajcie mi o tym znać w komentarzach czy po prostu pod filmem. Na obecną chwilę jednak dziękuję za uwagę. Ja byłem Maciaasty, no i co? Życzę miłego Sylwestra. Do zobaczenia.